Witam wszystkich ponownie w odcinku dotyczącym firmy Bez Problemu. Ponownie gościmy Grzegorza.
Witam serdecznie.
Grzegorz, wstępnie wszyscy już wiedzą, że zajmujesz się ubezpieczeniami, ale omawialiśmy też, że zajmujesz się pomocą w edukacji, tak? I dzisiaj byśmy się chcieli zająć na przykład elementem pod tytułem doświadczenie, czyli jeżeli mamy młodego człowieka, to według Ciebie doświadczenie, zdobywanie doświadczenia dla niego jest istotnym elementem rozwoju swojego, czy, czy nie? Czy może szkoła go wszystkiego nauczy?
Tak, dokładnie tak jak powiedziałeś, Jurku, z jednej strony prowadzę kancelarię brokerską, z drugiej strony wykładam na uczelni, też występuję w roli promotora i kształcę kadrę, czy też, tak jak wspomniałem wcześniej, otwieram nowe umysły.
Mhm.
Na kanwie czego mogę od razu odpowiedzieć na Twoje pytanie. Oczywiście młodzi ludzie chcą zdobywać doświadczenie, chcą się na kimś wzorować, natomiast niekoniecznie mają na chwilę obecną z racji młodego wieku dobraną odpowiednią metodologię, jak to zrobić. Nie mają też na to pomysłu.
Mhm.
To znaczy wiedzą, że chcą, ale nie wiedzą dokładnie, czego chcą.
Mhm.
I też jest moja w tym rola, żeby na bazie swoich przeszkód, swojej wiedzy, swoich sukcesów przekazać to właśnie na młodych ludzi.
Mhm. Mhm. Mhm.
I można to rozpatrywać wieloetapowo, bo z jednej strony faktycznie spotkania z przedsiębiorcami, które aranżuję, są efektywne, są skuteczne, są w, mm, mocno y, potrzebne dla tych przedsiębiorców właśnie po to, aby mogli swoją wiedzę podnosić, aby nie popełniali odpowiednich błędów, żeby uczyli się na cudzych błędach. To jest oczywiście, jak wiesz, ciężkie.
No tak.
Ja
A, a powiedz mi, a przedsiębiorcy jak się spotykają, to znaczy ja, ja to sobie tak wyobrażam, bo ja jakby nie mam takiej praktyki, tak? Ja nie szkolę w tym rozumieniu, ale bierzesz ze sobą grupę uczni, czyli w wieku, co, dwadzieścia lat? dziewiętnaście?
od dziewiętnastu do dwudziestu trzech, czterech.
Czyli bierzesz w tym, w tej grupie wiekowej ludzi. Spotykasz ich z przedsiębiorcą, który ma na przykład czterdzieści pięćdziesiąt lat, tak? Czy ten przedsiębiorca jest w ogóle czymś zdziwiony tym, czy, czy o co go pytają ci ludzie, czy jakby dla niego to jest naturalne?
Dokładnie tak.
Jak to jest? No nie wiem, bo dwa zderzenia dwóch światów. Tu mamy praktyka, który po prostu na przykład dwadzieścia lat rozwija swoją firmę, a tu mamy młodych ludzi, którzy chcą od niego coś się dowiedzieć. No czy on jest, czy, czy, czy są jakieś zdziwienia na poziomie wiedzy, którą oni potrzebują otrzymać, a, a, a którą on jest zdziwiony, że oni chcą dostać? No to mnie interesuje.
Oczywiście, że tak. I tutaj od razu powiem o takiej ciekawej kwestii, ciekawym zjawisku, które wystąpiło podczas jednego ze spotkań, które zostało przeze mnie przygotowane. Było około dwudziestu studentów na spotkaniu z firmą transportową, z właścicielem, który wcześniej nigdy nie uczestniczył w takich spotkaniach.
Mhm.
Ja go namówiłem z racji tego, że współpracujemy, z racji tego, że Też obsługuje jego biznes pod kątem brokerskim, negocjuje ubezpieczenia i na takiej zasadzie chcieliśmy rozszerzyć ten model współpracy. I jakież to było zdziwienie właściciela firmy transportowej, jak przed nim w rzędzie, jak do strzału stanęło dwadzieścia osób i, i każdy miał pytanie, ale jakie pytanie?
Każdy miał pytanie.
Ile zarabiasz? Ile kierowca zarabia? I po kolei były po prostu takie strzały, gdzie <laughs> gorzej niż urząd skarbowy.
Gorzej jak urząd skarbowy, tak? <laughs>
Ale no, młodzi ludzie mają to do siebie, że i to jest piękne, że nie mają obaw czy zahamowań.
No.
To znaczy tak, nie ma jeszcze barier, nie ma jeszcze takich, powiedzmy, podciętych skrzydeł, jak mamy u, u niektórych przedsiębiorców, których spotykamy na co dzień, którzy działają zachowawczo.
A, barier nie ma jeszcze, nie?
U młodych ludzi jest zupełnie inaczej. I z jednej strony spotykamy doświadczenie, stabilność, już pewną wiedzę rynkową, a z drugiej strony tylko i wyłącznie chęci i prawie ugruntowana świadomość, co ja chcę w życiu robię, robić. Prawie, bo jeszcze tak naprawdę nie do końca. I jakby tu jest nasza rola, żeby pokazać te wszelkie elementy, nie tylko pozytywne, ale bardzo negatywne, tak żeby no, nastąpiła ta firma bez problemu, o czym właśnie mówimy.
No kurczę, a my, my mówimy o tych efektach e, negatywnych, to wszyscy uciekają. Jak ja mówię, że życie nie jest usłane różami, jest, nie jest piękne, jednoznaczne, że trzeba do tego dążyć, żeby tak było, ale tak jak właśnie ty mówisz i to, co tym się zajmujesz, zabezpieczać, tak? To wszyscy mówią, ależ nie, proszę pana, ja nie chcę o tym słuchać, mi się powodzi, jest wszystko świetnie, cudownie i tak dalej, tak? No, ja się zajmuję jakby tutaj bardzo dużo rzeczami pod tytułem donoszenie finansowania, bezpieczeństwo finansowe, ty się zajmujesz jako ubezpieczenie z tej strony, zabezpieczeniem tego praktycznie mojego myślenia, tak? Bo żeby, bo żeby, żeby rozwijać to w oparciu o gromadzenie zasobów, no to generalnie trzeba to znowuż jakby zabezpieczyć, no bo można, można nie, nie, można wybudować dom i go nie zabezpieczyć, no ale pytanie, co się stanie, jak ten dom się, nie wiem, zapali, powódź przyjdzie.
Oczywiście.
No to mieliśmy przykład, tam powódź była chyba dziewięćdziesiąty ósmy czy dwutysięczny któryś rok, gdzie y, ludzie po prostu ze łzami w oczach stwierdzali, że przyszła woda i wszystko im tam na południu Polski zabrała. Y, no a wtedy y, niektórzy się pytali, no tak, ale gdzie było ubezpieczenie, tak? No i wtedy ono nie było potrzebne, tak? No to nikt tego nie przewidywał, tak? No to jakby było nie do pomyślenia, że coś z poziomu małej rzeczki może przerodzić się w jakiś wielki, rwący potok i zabrać pół miasta ze sobą, tak? No to, to, to właśnie na tym to polega, że po prostu są specjaliści tacy jak ty, którzy potrafią się nad tym pochylić, bo na co dzień mają optykę tego, co się wydarza, czyli jakby obsługujesz yy, bezpieczeństwo, które na początku dajesz, potem je jakby realizujesz na poziomie wypłaty odszkodowań, tak? Czyli, czyli widzisz, widzisz to, że to rzeczywiście faktycznie jest w stanie się wydarzyć. Że to, że to, że o tym mówisz, że może, nie wiem, drzewo się przewrócić, no to one się czasami przewracają, tak? No i wtedy, co się dzieje wtedy z tym majątkiem, na który to drzewo się przewróciło?
Ja odniosę się do tego w ten sposób, że często myślimy, a nie robimy.
Mhm.
I tutaj powiem e, ciekawą rzecz, to znaczy naszych myśli do segregatora nie wepniemy. Czyli jeżeli wydarzy się określona szkoda, to że my myśleliśmy o tym wcześniej, czasami w ogóle nie myślimy, ale jeżeli myśleliśmy, to nie znaczy, że jesteśmy odpowiednio zabezpieczeni.
No to
I powiem drugą rzecz, o, która może nam bardziej zwizualizuje ten problem, zagrożenie występuje zawsze. I tutaj jest rola eksperta, czyli na przykład brokera, który uświadomi klientowi, dopasowując pod profil jego działalności, możliwe ryzyka, które mogą wystąpić, w jakim zakresie, w jakiej, jakiej randze, czy jesteśmy w stanie sobie z tym poradzić, jak jesteśmy w stanie siebie zabezpieczyć, ile to będzie kosztowało.
mhm.
Też rola negocjatora jest tutaj bardzo istotna, natomiast zagrożenie występuje zawsze, ryzyko można zmniejszyć albo zniwelować.
I z twojego doświadczenia twoi klienci ch- chcą to zdanie zrozumieć od razu, jak przychodzisz i im mówisz, czy...
Absolutnie nie, absolutnie nie.
A z czego to według ciebie wynika?
Wydaje mi się, że wynika to z, przede wszystkim z tego, że ludzie liczą każdy grosz, że nie zastanawiają się nad tym, że, bo biznes można pięknie zbudować, ale nikt się nad tym nie zastanawia, że skoro nie było szkody przez pięć, sześć, osiem lat, to nie wystąpi ona powiedzmy za kolejny rok.
Mhm.
Być może wystąpi, zaraz powiem o tych przykładach, bo mam ich sporo, gdzie właściciel, mając też działalność jednoosobową, no, całkowicie stracił wszelkie możliwości do dalszego działania, musiał sprzedać dom, rodzina mu się rozpadła, no bo wszystko poszło efektem domina.
Mhm. No tak, właśnie to jest to.
Natomiast mm, obrazując jeszcze tą pierwszą kwestię, jeśli chodzi o mm, zagrożenie i ryzyko, to przede wszystkim klienci tutaj bazują na przykładach, na mm, konkretnych case'ach, z życia wziętych sprawach, sprawach ich przyjaciół. No muszę powiedzieć, że firma, która już raz miała szkodę, raz miała problem, już później jest ekspertem z dziedziny ubezpieczeń.
No tak, bo jest świadoma, już wtedy wie, że, że... No bo ja właśnie bardzo często jakby do mnie znowuż jak przychodzą i mówią, proszę pana, no który, wie pan co, mam lepszy leasing niż pan. I ja pytam się, a dlaczego pan ma lepszą tą ofertę niż ja? No bo ona jest tańsza. I ja mówię, no tak, ale ta oferta zamyka się w warunkach ogólnych tej umowy, no więc rozumiem, że pan zna dokładnie warunki umowy tej... A jakie to ma znaczenie? Ja mówię, no to ja pana zapytam inaczej. Jakie ubezpieczenie jest najlepsze na rynku? Też najtańsze? No bo ono się znowuż zawiera w warunkach ubezpieczenia i teraz kiedy przekonujemy się o tym, że ubezpieczenie jest dobre?
Kiedy w praktyce działa.
Kiedy działa, kiedy, kiedy się wydarzy szkoda i kiedy wtedy wiemy, że po prostu ono nam zabezpieczyło interes, któremu jakby miało, miały zabezpieczać. Czyli jeżeli ubezpieczyliśmy się na przykład na wypadek powodzi, to potem z powodu wypadku tej powodzi mamy wypłatę tego ubezpieczenia, tak? No to wtedy można powiedzieć dopiero, że ono jest dobre. Natomiast to, że, to, że mówimy, że ktoś mówi, że ubezpieczenie jest dobre, to, to znaczy, że musi znać jakby co się dzieje w danym towarzystwie, kiedy te zdarzenia po prostu następują po sobie. I ja mówię, że broker ma właśnie większą świadomość tego, bo operuje na kilku, czasami kilkunastu ofertach i musi je non-stop porównywać.
Oczywiście ja Może, Jurku, przerwę Ci na moment, natomiast chcę poruszyć ważną kwestię, bo wspomniałeś o paru aspektach, właśnie o tej jakości, czyli o tym tle, ogólnych warunkach ubezpieczenia, tym, czego nikt nie czyta.
Tak, to jest...
Ja często na spotkaniach, gdzie mam możliwość swojej prelekcji, przedstawienia mojego wykładu, czy, czy są to największe branżowe eventy, czyli Polska Unia Transportu, to jest Transport Manager Meeting, T S L Business, wykłady otwarte na uczelni i inne eventy, gdzie, gdzie mamy zaproszenie jako kancelaria brokerska i często rozpoczynam właśnie taki wykład, rzucając na stół wydrukowane ogólne warunki ubezpieczenia z różnych towarzystw.
Mhm. Mhm.
Jest tak gruba księga i
No tak. Nikt, nikt w ogóle tego nie widzi, no wszyscy widzą na koniec mały kwitek pod tytułem kosztuje tam tysiąc, dwa tysiące składka, tak, na przykład i pieczątka towarzystwa i, i tyle.
oczywiście
I tym się posługujesz, bo to wnosisz w dowodzie, tak, rejestracyjnym, tak, i tyle.
tak. I tutaj też jest miejsce i siła brokera, żeby klientowi pomóc, bo pamiętajmy, że na rynku mamy kilka instytucji. Mamy zakłady ubezpieczeniowe, czyli towarzystwa ubezpieczeniowe. Mamy agentów, mamy multiagentów i mamy brokerów.
Mhm.
I teraz pytanie, kogo wybrać? Najczęściej mała firma czy prywatna osoba idzie do agenta, który mu drukuje polisę z określoną stawką, klient wychodzi, jest zadowolony, niekoniecznie świadomy, być może tak, jeżeli jest oczywiście dobry pośrednik, dobry agent. Natomiast proszę pamiętać, że agent to jest przedstawiciel ubezpieczyciela, broker przedstawiciel klienta, czyli dba o interesy klienta i to ja muszę dokonać czy przedłożyć wszelkich starań, żeby mój klient był zabezpieczony.
No tak.
Jeżeli ja popełnię błąd jako broker, to klient ma dodatkowy bufor bezpieczeństwa pod postacią mojej polisy O C brokera.
Mhm.
Na przykład na osiem, dziesięć, dwadzieścia milionów złotych. I to jest taki bufor, który daje klientowi możliwość jakby zmniejszenia swojego ryzyka, czyli ja z klienta przenoszę ryzyko na siebie.
No, czyli ty jakby dajesz też gwarancję tym ubezpieczeniem swoim, że po prostu jesteś świadomy tego, że gdyby coś się wydarzyło, czy poszło nie tak, no to odpowiedzialność za niewłaściwy dobór tego ubezpieczenia spoczywa na tobie, tak?
Oczywiście.
I klient w tym momencie może mieć roszczenie do ciebie jako nie do profesjonalisty, tak?
Dokładnie.
No i po to jest świadomość tego zbudowania też tego zabezpieczenia. No to, to pokazuje właśnie, że znowuż nic nie jest proste, jasne i oczywiste, tylko że jakby, no tak jak z umowami, no one są pisane nie... Gdyby ludzie wierzyli sobie na słowo, to te umowy nie byłyby pisemne w ogóle potrzebne, no bo byśmy się dogadali, że słuchaj, dowieź, przywieź, a jak się coś stanie, to ja ci pokryję stratę i tyle, tak? Natomiast natura ludzka jest taka, że czasami się z pewnymi faktami jest w stanie pogodzić, a czasami nie. I, i po to, po to się pisze te umowy i, i po to, po to musi być ta cała historia typu wsparcie prawne, y, usługa brokera, usługa ubezpieczenia, y, zabezpieczenia, doradztwa, no bo ktoś, kto potem, ja miałem teraz taki ostatnio telefon, rozmawiałem z klientem i on mówi, proszę pana, ja się tym wszystkim dookoła już nie mam siły zajmować, ja chcę się tylko tą sprzedażą zajmować, bo w tym jestem specjalistą i mnie, mówi, to przytłacza. Ja mówię, ja się wca-, wcale panu nie dziwię, tak? No bo to jest taka masa tego wszystkiego, że my specjalizujemy się tylko i wyłącznie na przykład w aspekcie leasingu. Ja bym nawet nie śmiał się porwać o to, żeby dzisiaj powiedzieć, że ja się znam na ubezpieczeniu, tak? To znaczy ja mogę wiedzieć, y, jak jedno czy drugie towarzystwo potraktowało mnie w, w kwestii ubezpieczenia samochodu osobowego i co się działo, jeżeli miałem szkodę i jak do tego podchodzą, ale to trzeba być praktykiem, trzeba w tym siedzieć, trzeba codziennie załatwiać sprawy tych klientów, żeby mieć y, opcję, czy o, jakby szeroką optykę spojrzenia na to wszystko, co, co cię do, do, dotyczy, a potem ktoś ci mówi, wie pan co, pan się nie zna. No ty siedzisz w tych ubezpieczeniach, na, na co dzień to robisz, no to z racji chociażby praktyki, no widzisz, widzisz, co się wydarza, tak?
Oczywiście nie można być multimodalnym czy multipraktycznym w różnych kwestiach. Trzeba skupić się na jednej dziedzinie, ale oczywiście można też łączyć ze sobą różne aspekty właśnie tej dziedziny, czyli komplementarnie też dobierać rozwiązania dla klientów, jak na przykład ubezpieczenia, dodatkowo z prewencją, z usługami prawnymi, z likwidatorami szkód. Natomiast to jest wszystko ze sobą kompatybilne. I poruszyłeś, Jurku, jeszcze wcześniej kwestię ceny, kwestię zabezpieczenia. Rozmawialiśmy o kwestiach właśnie pośredników i reprezentantów klientów i tutaj tak naprawdę chodzi o cenę i zakres. A siła brokera, brokerów, mówię o całym rynku, jest właśnie w możliwościach negocjacyjnych, bo jesteśmy doświadczonym, ale też ym, eksperckim negocjatorem, czyli znamy się na tym biznesie i wiemy, jak rozmawiać z naszymi partnerami, klientami, ubezpieczycielami, partnerami.
Mhm. Czyli z instytucjami. Tak, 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 tak.
Partnerami mam na myśli między innymi właśnie organizacje takie jak na przykład Polska Unia Transportu, Międzynarodowa Wyższa Szkoła Logistyki i Transportu, bo to też pomaga, bo to też daje nam renomę w rozmowach z ubezpieczycielami.
Mhm.
Z drugiej strony mamy też organizacje biznesowe, jak między innymi Fleet Guru czy nasi partnerzy sieci stacji paliw S sto. I nie mogę zapomnieć o jednym z najważniejszych naszych partnerów, to też jest cargo kropka p l, czyli giełda ładunków i transportu, dzięki czemu jesteśmy w stanie negocjować programy ubezpieczeniowe dedykowane dla danego narzędzia, dla danej organizacji, dla danej firmy, dla danej społeczności.
Mhm. Mhm.
Czyli na takiej zasadzie i wracając już teraz do cen, czy cena jest najważniejsza, czy zakres usług, czy, czy te ogólne warunki ubezpieczenia powinny być istotniejsze, czy mniej istotne od ceny.
Mhm. Mhm.
Tutaj jest właśnie ten element, który my łączymy, to znaczy przeanalizowałem tysiące różnych polis i widziałem polisy, które opiewały na kwotę na przykład w O C przewoźnika pięć, osiem, dziesięć tysięcy złotych, a zabezpieczenia nie miały praktycznie żadnego.
Czyli tak de facto się płaci, a jakby nie ma się ochrony, tak?
Wszystkie wydmuszka, wydmuszka, każde ryzyko, rabunek i rozbój, brak wypłaty.
Wydmuszka, no.
W, Podwykonawcy, jeżeli korzystamy, brak wypłaty. Zacz-
Czyli jakby robią ubezpieczenie tego, co się najmniej wydarza, a to, co się najczęściej może wydarzyć, jest w ogóle niezabezpieczone, tak? To generalnie w polisie możesz płacić za coś, a może się okazać, że ona w ogóle ci nie zabezpiecza.
Tych klauzul w ogóle nie ma. Oczywiście jeden z tytułów moich prezentacji w ramach spotkania przewoźników konferencji regionalnej Polskiej Unii Transportu to było: płacisz za ubezpieczenie, ale czy ubezpieczony jesteś?
Mhm. Mhm.
I to jest właśnie nawiązanie do tego, jak istotne są właśnie te wewnętrzne klauzule. Mógłbym podawać bardzo wiele przykładów, gdzie firmy transportowe, firmy czy produkcyjne, czy spedytorzy byli przekonani, że są dobrze zabezpieczeni, ponieważ klauzule nawet były wykupione dodatkowe, ale po pierwsze były źle zinterpretowane, a po drugie miały nieodpowiedni zakres, a przedsiębiorcy nie wiedzą, że go można negocjować.
No to jakby taka porada dla ludzi biznesu, którzy potrzebują ubezpieczenia, a na pewno w pierwszej kolejności wszyscy ci, co zajmują się transportem, potrzebują tego ubezpieczenia. Więc co byś mógł poradzić?
To znaczy, to jest też to, co Jurku wcześniej powiedziałeś, że przedsiębiorca, firma transportowa powinna zajmować się transportem. I to w stu procentach potrafi wykonać należycie, najbardziej starannie, nie wykazuje się przy tym ani rażącym niedbalstwem, wie jak to zrobić, pozyskuje kontrahentów, zdobywa zlecenia, osiąga sukces. Natomiast inne elementy związane z kwestiami problematycznymi, ubezpieczeniami, aspektami prawnymi, sprawami urzędowymi czy leasingami powinna oddawać ekspertom. I ja myślę, że to jest największa korzyść dla firm, jeśli potrafi delegować zadania menedżer, przedsiębiorca, właściciel nie tylko na pracowników, ale też na partnerów, na organizacje outsourcingowe.
Mhm.
Natomiast oczywiście do tego zaufanie jest potrzebne.